To generator Van de Graafa. Zdawałoby się dość skomplikowane urządzenie, jednak działa na takiej samej zasadzie, jakbym to ja pocierał rurkę P C V o materiał. Jest on zdolny generować dziesiątki tysięcy volt. W moim wypadku jest to około dwudziestu do trzydziestu kilowoltów. Mówi się, że napięcie możemy określić zależnością trzech kilowoltów na milimetr. W moim wypadku jest to około centymetra, stąd te wartości. Dlaczego jest on podobny do ręcznej metody? Zobaczcie sami. Postaramy się wygenerować wysokie napięcie przy pomocy siły rąk. Chociaż iskra nie będzie zauważalna, z całą pewnością ją usłyszymy. Może się to wydawać niegroźne, w końcu było jasno pokazane, że nie było widać nawet iskry. Jest to jednak złudne wrażenie. Chociaż nam to w żaden sposób nie zagraża, to jest to kluczowym aspektem branym pod uwagę przy pracach z substancjami wysoce łatwopalnymi. Wielokrotnie zdarza się, że są one przechowywane w kanistrach właśnie z podobnego plastiku do naszych rurek. Problemem nie jest sama substancja łatwopalna, przynajmniej nie w większości przypadków. Największym zagrożeniem są opary. Są one znacznie łatwiejsze do podpalenia, co za tym idzie, znacznie bardziej niebezpieczne. Proszę zobaczyć, jak dramatyczne skutki może mieć jedno niewielkie wyładowanie w środowisku łatwopalnych gazów. Przedstawiony na filmie pan postanowił tylko wytrzeć wylany przypadkowo płyn. Jednak wycierając o plastikowy kanister, wygenerował wystarczającą ilość ładunków do przeskoku iskry. Postaramy się to zjawisko zreplikować przy pomocy naszego generatora Van de Graafa i płynu do dezynfekcji zawierającego osiemdziesiąt procent alkoholu. Aby stworzyć podobne warunki, musieliśmy najpierw podgrzać naszą kulę na tyle, aby po spryskaniu roztworem zaczął on parować. Chciałbym tylko najpierw zaznaczyć, że wskazane fragmenty filmów były nagrywane przy asekuracji gaśnicy i pod okiem innych osób.
Jak widać na filmach, pojedyncza iskra wystarczy, aby zapalić gazy, a następnie sam roztwór. Tyle problemów przez dokładnie to samo zjawisko, jakie występuje przy czesaniu włosów – elektryzowanie. Dziękujemy za uwagę. Kacper Łukaszewski,
Jakub Kinal,
Oskar Woźniacki.
Patryk Sikorski.